Kiedy Ken odkrył sekretne życie swojej żony, nie tylko się wkurzył, ale i zemścił. Ale w tym małym miasteczku zemsta miała swoją cenę. Ken Calville i Trevor Martin pracowali w fabryce materacy. Dwóch byłych kolegów z wojska miało łatwe porozumienie. Ich przyjaźń przetrwała, mimo że po wojsku obrali różne ścieżki. Ken poślubił swoją ukochaną Donnę przed wyjazdem na misję, a ona dołączyła do niego za granicą z ich niespodziewanym dzieckiem, Samantą. Historia Trevora nie była tak różowa. Wrócił ze służby i zobaczył, że jego żona jest w ciąży z jego najlepszym przyjacielem, co doprowadziło do brutalnego rozwodu. Teraz Trevor był samozwańczym kobieciarzem z problemami z zaufaniem, podczas gdy Ken żonglował życiem rodzinnym, pracą i zdobywaniem dyplomu inżyniera budownictwa. Kiedy nadrobili zaległości na lunchu w pokoju socjalnym, Trevor wspomniał, że niedawno widział kogoś, kto wyglądał jak Donna. Zaciekawiony Ken wyciągnął kilka ostatnich zdjęć rodzinnych z sesji zdjęciowej do katalogu kościelnego. Donna wyglądała oszałamiająco jak zawsze w swoim bordowym swetrze. Jej nordycka uroda była w pełni widoczna. Czteroletnia Samantha była urocza, wierna kopia matki z pasującymi blond włosami i jasną cerą. Ken również ładnie się oczyścił w swojej ciemnej kurtce. Jego oliwkowa cera stanowiła ostry kontrast z jasną cerą żony i córki. Trevor podziwiał rodzinne zdjęcie. Jego wzrok zatrzymał się może trochę za długo na zdjęciu Donny, ale moment minął, gdy brzęczyk na lunch rzucił ich z powrotem na linię montażową. Ken zapomniał o wymianie aż do następnego dnia, po zdaniu egzaminu końcowego. Mając trochę czasu do zabicia przed odebraniem Sama z przedszkola, udał się do domu, aby się zrelaksować. Ostatnio byli zasypani pracą w fabryce materacy. Nadgodziny były świetne dla portfela, ale piekło dla ich małżeństwa. Między nocnymi zmianami Kena i zajęciami, on i Donna ledwo się widywali. Była kapryśna od tygodni, ale upierała się, że rozumie poświęcenie, jakie ponoszą dla swojej przyszłości. Co ty myślisz, że robisz? Donna warknęła, gdy Ken podkradł się za nią do kuchennego zlewu, czując się figlarnie po sukcesie na egzaminie. Świętuję mój ostatni egzamin końcowy z żoną. Ok, powiedział cicho, zaskoczony jej ostrym tonem. Ona prychnęła. Co tu świętować? Nadal pracujesz po nocach, zostawiając mnie samą z Samem. Donna, co ostatnio z tym nastawieniem? Ken błagał. Wiem, że było ciężko, ale już prawie jesteśmy na miejscu, po prostu czekaj. Donna patrzyła tępo przez okno. Jasne, Ken, mruknęła, zanim wyszła odebrać Sama z przedszkola. Ken był oszołomiony. To w ogóle nie było do niej podobne. Po niezręcznej kolacji bawił się z Samem przed pracą.
Gdy wychodził, Donna przeprosiła za swoje wcześniejsze zachowanie. Przepraszam, że byłam wcześniej taką suką. Ostatnio jestem na krawędzi. Wybacz mi, powiedziała. Donna, nie kochaliśmy się od dwóch tygodni. To nie jest jak my, chyba że ktoś jest chory. Czuję się odłączony i mi się to nie podoba, odpowiedział Ken. Donna wpatrywała się w swoje dłonie. Wiem, Ken. Wszystko się poprawi, gdy to się skończy, obiecuję. Jej odwrócone spojrzenie go zirytowało, ale wziął jej słowa za dobry znak i pocałował ją na pożegnanie. Tej nocy praca przebiegała bez zakłóceń. Ken załamał się zaraz po powrocie do domu, wyczerpany egzaminami i napięciem z Donną. Następnego ranka przygotował Sama do szkoły. Zjedli śniadanie i przytulili się, oglądając kreskówki, zanim ją odwiózł. Mając przed sobą wolny dzień, Ken zaktualizował swoje C V i zrobił kopię, podekscytowany, że zacznie szukać pracy, skoro już skończył studia. Kiedy adresował koperty do firm inżynieryjnych, rozmyślał o ostatnich zmianach w zachowaniu Donny. Ich kłótnia wydawała się coś wywołać, ale mieli już gorsze sprzeczki. Nie potrafił tego wytłumaczyć. Tego wieczoru zjedli miłą rodzinną kolację. Donna po raz pierwszy od wieków była rozbrykana. Ciepłe uczucie bliskości dało Kenowi nadzieję, że sprawy idą ku lepszemu. Tego wieczoru w pracy Trevor zaprosił go na piwo po zmianie. Około północy udali się do Gino. Po kilku drinkach Trevor wyciągnął zdjęcie Donny z poważnym wyrazem twarzy. Ken. Nie byłem szczery co do tego, gdzie widziałem Donnę. Pokazałem Wicki, żeby się upewnić. Trevor wziął długi łyk piwa, zanim kontynuował. W zeszły piątek Wicki i ja byliśmy w klubie z Tonym i jego dziewczyną. Zobaczyliśmy tam Donnę. Ken zmarszczył brwi, zdezorientowany. Donna wychodziła co tydzień ze współpracownikami, ale coś w tonie Trevora go martwiło. Jest w tym coś więcej, prawda? Ken. Donna była w Black and Tan. Black and Tan było znane. Policja dzwoniła co tydzień. Rada Miasta walczyła o zamknięcie, ale nadal popularne. Nie ma mowy, Trev. Mylisz się. Ken. To była ona. Tony to potwierdził. Była z inną kobietą. Wysoka, chuda, długie brązowe włosy. Myśl Kena pędziła. Brązowe włosy, cienkie. Przeklął. Ta suka Connie. Ta suka. Wyjaśnił ich historię z Connie, ich byłą sąsiadką, nieodpowiedzialną matką i rozbijaczką rodzin, która zniszczyła małżeństwo i życie ich przyjaciela Johna. Więc jak ona znowu się pojawiła? Ken warknął. Zadawali się z kilkoma złymi kolesiami. Curtis Halleck, pracownik U P S i drobny handlarz narkotyków, ma na koncie brutalne przestępstwa z użyciem noża.
I James Martin, strażnik więzienny, o którym plotkowano, że przemycał narkotyki do więzienia, obaj po dwudziestce z burzliwymi historiami związków. Ken poczuł się chory. Co jeszcze? Curtis chwalił się, że się z nimi umawiał. James podobno wcześniej spotykał się z Connie. Słuchaj, może to tylko gadanie, ale... Łzy napłynęły do oczu Kena. Pobiegł do łazienki i załamał się. Kiedy w końcu wyszedł, był cieniem samego siebie. Blady, przekrwiony, ale jakoś wciąż stał, gdy jego świat rozpadał się wokół niego. Muszę to zobaczyć na własne oczy, powiedział Ken. Ken, to szaleństwo. Wiesz, jak niebezpiecznie może być tam. Nie obchodzi mnie to. Muszę wiedzieć. Jesteś ze mną czy nie? Trevor westchnął. Cholera, Ken. Wiesz, co myślę o oszustach. Po chwili ustąpił. Dobrze, ale idź za moim przykładem. Jasne? Ken skinął głową. Twój świat. Twoje zasady. Zaplanuję to. Porozmawiamy jutro w pracy, powiedział Trevor, klepiąc Kena po ramieniu. Zachowaj spokój, stary. Nie pozwól jej niczego podejrzewać. Tej nocy Ken wędrował po ich ciemnym domu. Pocałował Sam w policzek, gdy spała, ściskając swojego pluszowego psa. W ich sypialni wpatrywał się w śpiącą Donnę, jej blond włosy rozłożone na poduszce. Jego miłość stała się zimna, gorzka. Złapał poduszkę i rozwalił się na kanapie. Następnego dnia Ken czekał w kolejce w pracy, gdy Trevor wbiegł spóźniony, otrzymując ochrzan od współpracowników. Trevor obiecał porozmawiać na lunchu. Po jedzeniu stanęli z palączami na zewnątrz. Nadal uważam, że to zły pomysł, Ken, powiedział Trevor. Muszę wiedzieć na pewno, Ken odpowiedział uparcie. Jeśli to prawda, gówno uderzy w wentylator. Nie ma miejsca na błędy. Trevor westchnął. Dobrze. Spotkajmy się jutro o ósmej na parkingu Gino. Zawiozę nas do Black and Tan. Bądź trzeźwy. Spojrzał na Kena. Dobrze, jesteś ciemniejszy od żony. Nie gol się. Masz ciemne ubrania. Ken skinął głową. Załóż też okulary przeciwsłoneczne. Przyniosę kapelusz. Tony smaruje bramkarza. Brzmi jak film szpiegowski. Ken zażartował słabo. Trevor zrobił się poważny. Tam dzieją się złe rzeczy. Nie chcę, żebyś się w to wplątał. Wchodzimy, rozglądamy się, a potem wychodzimy. Zrozumiano. Dzięki, stary. Doceniam to. Wiem, jak to jest być oszukanym. Nie chcę tego dla ciebie. Następny dzień przeleciał. Ken spał niespokojnie obok Donny, sprawdzał oceny na uniwersytecie, wysyłał podania o pracę. Opowiedział Dani historię o niedoborze personelu w pracy, aby wyjaśnić swoje późne wyjście.
Ken spotkał się z Trevorem w Gino S. Przebrali się i udali się do Black and Tan. Parking był zatłoczony. Trevor poszedł na zwiad do przodu, wracając spięty. Są tutaj. Tony ich obserwuje. Chodźmy. Z bijącym sercem Ken założył kapelusz i okulary przeciwsłoneczne, które przyniósł Trevor. Ustawili się w kolejce, ignorując dziwne spojrzenia. Przy drzwiach bramkarz podejrzliwie spojrzał na Kena. Trevor gładko skłamał. Jest moim kuzynem trzeciego stopnia. Czarna owca w rodzinie, o której nie rozmawiamy. Ochroniarz parsknął śmiechem. Wejdź. Znasz miejsce Tony'ego. Weszli do zadymionej sali, dudniąca muzyka. Trevor nawigował tłumem, wymieniając szybkie pozdrowienia. Ken trzymał się blisko, ignorując spojrzenia. Dotarli do stolika Tony'ego. Są przy ścianie. Tony szarpnął głową. Przybył tu trzydzieści minut temu. Ken usiadł tam, gdzie mógł ich widzieć, przygotowując się. Donna i Connie wyróżniały się w słabym świetle. Donna siedziała z potężnym facetem, Curtisem, piłkarzem. Miał ogoloną głowę, bródkę i mięśnie. Wyglądali przytulnie. Ken nie mógł oderwać oczu. Donna roześmiała się swobodnie, a Curtis objął ją ramieniem. Mężczyźni wciąż zbliżali się do ich stolika, wyraźnie zainteresowani kobietami. Wpadli na parkiet, ocierając się o siebie. Kenowi żołądek się przewracał. Trevor zauważył jego niepokój. Wszystko w porządku? Możemy się wycofać, jeśli będzie trzeba. Ken zmusił się do patrzenia, krążąc między wściekłością a rozpaczą. James i Connie zniknęli na godzinę, wracając zarumienieni i zadowoleni. Curtis szepnął do Donny i wstali, by odejść, ona zaś trzymała się jego ramienia. Trevor szturchnął ich. Czas iść. Chłodne nocne powietrze uderzyło Kena, gdy wychodzili. Tony wskazał srebrnego Lincolna Curtisa na tylnym parkingu. Czym innym jeździłby dealer? Uśmiechnął się krzywo. Głowa Kena pulsowała, gdy dotarła do niego rzeczywistość. To, czego właśnie był świadkiem, zmieniłoby wszystko. Stali w cieniu magazynu, cztery samochody dalej, z wyraźnym widokiem. Donna i Curtis siedzieli na przednim siedzeniu. Okna były uchylone. Blask stawów przechodził między nimi. Ken miał nadzieję, że to wszystko. W końcu wysiedli, rozmawiając przez dach samochodu. Jego ulga zmieniła się w niedowierzanie, gdy wsiedli do tyłu. Ich głowy się spotkały, a następnie Donna opadła na kolana Curtisa. Kena ogarnęła wściekłość. Zrobił krok do przodu, ale Trevor i Tony go powstrzymali. Ken, nie tutaj, nie teraz, syknął Trevor. Ken poczuł jasność. Było po wszystkim.
Jego małżeństwo upadło. To, co myślał, że kochał, już nie kochał. Teraz liczyła się tylko Samantha. W milczeniu patrzyli, jak nogi Donny drgały nad siedzeniami. Dzięki, chłopaki. Widziałem już wystarczająco dużo, powiedział Ken bez emocji. Odchodząc, wyszeptał. To jeszcze nie koniec. Przy samochodzie Trevora Ken oparł się o niego, trzęsąc się. Wszystko w porządku? Zapytał Trevor. Ken wpatrywał się w nich. Moje marzenia są na tylnym siedzeniu. Co o tym myślisz? Tony zaoferował pomoc. Ken zapytał, czy mógłby porozmawiać z facetami w barze, dowiedzieć się, jakie mają plany wobec Donny. Zgodził się, wspominając o swojej niechęci do Jamesa i Curtisa. Trevor zawiózł Kena do Gino. Odmówił drinka, kierując się do domu, aby czekać na powrót Donny. Planowali spotkać się po pracy następnego dnia. W domu Ken zaparkował na ulicy, obserwując nadchodzące Donnę i Connie. Wpadły, a za nimi Christy, która wyszła wkrótce potem. Ken zauważył Donnę i Connie rozmawiające na ganku, obserwując, jak ktoś zmierza do domu. Po krótkim uścisku Donna weszła do środka, a Connie odjechała. Zaciekawiony Ken ruszył za nią, odkrywając, że nadal mieszka w ich starym kompleksie. Zapisał dane jej samochodu, zanim wrócił do domu. Było po dwóch w nocy, gdy Ken wszedł. W domu było cicho, z wyjątkiem nocnej lampki w kuchni. Włączył C N N na kilka minut, a potem skradałem się korytarzem. Ciężki oddech Donny dochodził z sypialni. W łazience zauważył wilgotny prysznic, ciepłą suszarkę do włosów i puste pudełko po strzykawkach Massagel w koszu na śmieci. Wstrząśnięty Ken sprawdził pranie. Jej wcześniejsze ubrania zamoczyły się w pralce. Ken wpadł we wściekłość, ale zmusił się do zachowania spokoju dla dobra Samanthi. Rzucił się na kanapę, zdecydowany nigdy więcej nie uronić łzy nad Donną. Poranek nadszedł wraz z delikatnym pobudką Sama. Tato, cała twoja twarz jest szorstka. Po co tu jesteś? Ken zdobył się na uśmiech. Gotowa na śniadanie, kochanie. Po tym, jak Sam uspokoiła się przy kreskówkach, Ken wziął prysznic i się ubrał. Donna pozostała nieprzytomna. Jej weekendowy schemat był już jasny. Postanowił zabrać Sam do dziadków, dając sobie przestrzeń do przetworzenia i zaplanowania ich przyszłości, w której nie było już Donny. Każdej jesieni rodzice Kena rozpaczali nad opuszczeniem domu, ale nie mogli już znieść zimna. Odwiedzali go na lunch. Jego mama pytała o Donnę. Ken zignorował to. Dobrze się bawili, gdy oglądał baseball.
Jego mama znów dokuczała mu o wnukach. Zabolało, wiedząc, że prawdopodobnie to się teraz nie wydarzy. Jadąc do pracy, zastali Donnę w domu. Sam z ekscytacją podsumował ich dzień. Donna spojrzała na nią wrogo. Mogłeś zostawić notatkę. Ken odpowiedział chłodno. Nie miałoby to znaczenia. Przebierając się do pracy, zignorował gniew Donny, całując Sama na pożegnanie. Na stacji Trevor zapytał, jak poszło. Jak się spodziewano, powiedział Ken. Podczas kolacji dał upust swojej wściekłości. Trevor podzielił się informacjami Tony'ego. James ustalił plany hotelowe z Connie, która miała zabrać ze sobą Donnę. Nasze małżeństwo się skończyło. Ona je zrujnowała, oświadczył Ken. Trevor radził, nie pozwól, aby nienawiść cię pochłonęła, tak jak mnie. Szukaj sprawiedliwości dla Sama i siebie, nie tylko zemsty. Jego słowa brzmiały prawdziwie, ale wściekłość wciąż płonęła w Kenny. Zdrajcy musieli ponieść konsekwencje za zniszczenie mu życia. Pomysł przyszedł Kenowi do głowy, gdy rozmyślał nad sytuacją. Jeśli rozegra to dobrze, mógłby uzyskać sprawiedliwość i oddalić się od Donny, Sama i siebie. Później w Geno S wyłożył to Trevorowi przy piwie. Mój problem polega na tym, żeby pozbyć się Donny z obrazu bez utraty Samanthi. Rozwód oznacza, że dostanie opiekę, a jej wpływy mogą zniszczyć Sama. Nie mogę do tego dopuścić. Jedynym wyjściem oprócz zabicia jej jest więzienie lub wystarczająco dużo problemów prawnych, aby odmówić jej opieki. To ma sens. Ale jak? Zapytał Trevor. Wiemy, gdzie będą w przyszły piątek. Curtis ma Prairie, więc autobus jest wiarygodny. Jeśli uda mi się zorganizować aresztowanie Donny, aby wywrzeć maksymalny wpływ, nie będzie miała szansy na opiekę, gdy złożę wniosek. Ken naszkicował plan, a Trevor pomagał w łataniu dziur. Najlepszy scenariusz. Zorganizować nalot na ich spotkanie w Red Roof Inn. Ken wykorzystałby infolinię Tri-County Drug Task Force, żeby wciągnąć policję. Więc co o tym myślisz, Trev? To dość ambitne, Ken. Jesteś pewien? Nie widzę innego sposobu. Chcę, żeby spłonęli, Trev. W porządku, jestem w środku. Najpierw porozmawiajmy o dowodach. Zdobycie takiej ilości nie będzie tanie. Mam to pod kontrolą. Dobrze. Pieniądze nie są problemem. Ale będę musiał pomóc w znalezieniu narkotyków. Jeśli ktoś mnie z tym połączy, to podniesie to alarm. Wiem, że to dużo, ale czy możesz pomóc? Tak, znam kilka godnych zaufania osób. Rozpowszechnię to, żeby nie było to tajne. Omówili szczegóły, w tym alibi Kena. Trevor zasugerował, żeby go wciągnąć na zebranie związku jako przykrywkę. Przyniosę gotówkę w poniedziałek. To wystarczy.
Powinno wystarczyć. I powstrzymam Tony'ego przed wyrzuceniem tego z Jamesem i Curtisem bez uprzedzenia. Gdy kończyli, była prawie jeden w nocy jadąc do domu. Ken zastanawiał się, jak zachowa spokój przez kolejny tydzień. Wrócił do domu i zastał Donnę nieprzytomną na kanapie, z włączonym telewizorem i palącymi się świecami. Posprzątał, odkrywając kilka butelek wina i szklankę poplamioną szminką. Gniew narastał. Connie musiała tam być i naciskać na Donnę w sprawie ich randki. Tej nocy Donna się poruszyła. Ken udawał, że śpi. Nad ranem obudził Sama i próbował obudzić Donnę do kościoła. Warknęła, zaprzeczając, że ma gości. Ken zabrał Sama do szkoły niedzielnej sam. Jej niewinne pytania o nieobecność mamy przeszyły mu serce. Kościół przyniósł chwilową pociechę, pomimo niechrześcijańskich planów zemsty Kena. Wracając do domu, Donna wyszła spod prysznica. Sam z ekscytacją opowiadała o swoim dniu, ale Donna ostro ją zbyła. Mała dziewczynka Kena zwinęła się obok niego, ściskając swojego pluszowego szczeniaka, gdy ciężar rodzinnego zamieszania osiadł. W ciągu następnych kilku dni Ken wcielił swój plan w życie. Anonimowo dzwonił na infolinię Drug Task Force, udzielając niejasnych wskazówek dotyczących transakcji narkotykowej w piątkowy wieczór, w którą był zamieszany funkcjonariusz służby więziennej. Skontaktował się również z Dennisem Thompsonem, lokalnym fotografem celebrytów znanym ze zdjęć miejsc zbrodni, sugerując potencjalny nalot na narkotyki. W pracy Ken opowiedział Trevorowi o swoich planach i dał mu pieniądze na narkotyki. Trevor śmiał się z wplątania Thompsona, mówiąc, że reporterzy są jak pitbull w historii, idealne do rzucania światła reflektorów na Donnę i jej przyjaciół. Przez cały tydzień Ken zachowywał pozory w domu i w pracy, jednocześnie przygotowując wszystko na piątkowy wieczór. Kupił obciążające rzeczy w sklepie na przedmieściach, wykonał więcej telefonów na infolinię z konkretnymi szczegółami dotyczącymi Curtisa i nadchodzącej transakcji, a także zaczął szukać prawników rozwodowych. Nadszedł piątkowy wieczór. Ken podrzucił dowody do śmieci i ukrył narkotyki z piwnicy. Wsunął paczki do torebki i rzeczy Donny. Wychodząc do pracy, rzucił ostatnie spojrzenie na swoją rodzinę, która wkrótce miała zostać rozbita, z ciężkim sercem pomimo determinacji. Ken spotkał Trevora w Best Western naprzeciwko Red Roof Inn. Zajęli pokój numer sto dwadzieścia, gdzie samochody Curtisa i Connie już zaparkowały. Ken w rękawiczkach włamał się do Trans A M A Connie i podłożył torbę szpitalną pełną leków. Wbrew rozsądkowi Ken podkradł się do okna pokoju motelu. Przytłumione dźwięki dobiegały z niego, gdy się zbliżał, a jego serce biło jak szalone. Przez szparę w zasłonach dostrzegł Donnę i Curtisa na najbliższym łóżku, a Jamesa i Connie na drugim.
Zszokowany Ken osunął się z powrotem, a jego umysł się zawirował. Opanowując się, Ken skierował się do telefonu publicznego, aby wprawić wszystko w ruch. Zadzwonił do Dennisa Thompsona, przekazując szczegóły dotyczące transakcji narkotykowej. Następnie wybrał numer Tri-County Task Force, powtarzając informacje i dodając, że James miał broń, a Curtis nóż. W ciągu kilku minut nieoznakowane radiowozy policyjne zaroiły się od parkingu motelu. Funkcjonariusze w ciemnych kurtkach otoczyli budynek. Nalot nastąpił błyskawicznie, krzyki, policja, a następnie roztrzaskanie drzwi. Ken obserwował z daleka, jak Curtis i James zostali wyprowadzeni w kajdankach, a za nimi potargane i zrozpaczone Donna i Connie. Gdy policja kończyła operację, Ken siedział w samochodzie godzinami, słuchając smutnych piosenek country. Ciężar tego, co zrobił, przytłoczył go. Kiedy było po wszystkim, pojechał do Gino i zemdlał w kabinie. Trevor dołączył do niego. Jesteś tutaj, nie w więzieniu, więc poszło zgodnie z planem. Ale nie wyglądasz na zadowolonego z tego powodu. Ken wyjaśnił, co się stało. Próbuję pogodzić się z tym, że to już koniec. Cieszę się, ale czuję się zagubiony. Dwa tygodnie temu wiedziałem, dokąd zmierza moje życie. Teraz nie wiem nic. Trevor po prostu poklepał go po dłoni ze współczuciem. Dopili piwa i wyszli. Gotowy na rolę aktora? Zapytał Trevor. Ken skinął głową, nie ciesząc się na to, ale będąc tak gotowym, jak tylko będę. W domu opiekunka do dzieci powitała Kena podekscytowana. Panie Calville, myślałam, że jest pan panią Calville. Nie ma tu Donny? Zapytał Ken, udając zdziwienie. Pokręciła głową. Wyszła około siódmej z kobietą o imieniu Connie. To nie w jej stylu, żeby się spóźniać. Ken udawał głupiego. Jesteś pewien? Powiedziała mi, że dziś wieczorem je kolację z Josie. Christy wyglądała na nieswojo. Jestem pewna, że to była Connie. Przyprowadzała panią Calville do domu w ostatnie piątki, kiedy opiekowałam się dzieckiem. Ken zachowywał się jak w szoku. Znam tylko jedną Connie i nie mogę uwierzyć, że Donna poszłaby z nią gdziekolwiek. Po ustatkowaniu się z opiekunką, Ken zadzwonił na policję, aby zgłosić zaginięcie Donny. Zadzwonił również do współpracowniczki Donny, Josie, aby ustalić swoje alibi. Następnego ranka ojciec Donny, Jack, zadzwonił z wiadomością, że Donna jest w więzieniu. Ken udawał szok i zaniepokojenie, zgadzając się zbadać sytuację, podczas gdy Jack i Brenda obserwowali Sama. W miarę rozwoju postępowania sądowego Ken skupił się na ochronie Samanthi i odbudowie ich życia. Przyjął ofertę pracy w County Road Commission, sto pięćdziesiąt mil od ich starego życia.
Ken i Sam przeprowadzili się na lato do jego rodziców, dając mu czas na zadomowienie się w nowej pracy i znalezienie miejsca do życia. W tym czasie Ken poznał Casey, wnuczkę Harveya, sąsiada swoich rodziców. W międzyczasie Donna przyjęła ugodę, okres próbny, rehabilitację i prace społeczne za zeznania przeciwko swoim bilerom. Straciła pracę i była spłukana. Prawnik Kena sfinalizował umowę rozwodową, przyznając Dani jedynie nadzorowane wizyty z Samem. Dwa miesiące po poznaniu Casey, Ken się oświadczył. Niedługo potem pobrali się, a Sam została ich dziewczynką sypiącą kwiaty. Znaleźli dom z widokiem na zatokę, gdzie Casey zaszła w ciążę tej pierwszej śnieżnej zimy. Życie ułożyło się w nowy rytm.